W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Piętnasty dzień czerwca. Rozważanie o ranie serca Pana Jezusa. Jak słodko mieszkać w sercu Jezusa, święty Bernard. Wszystkie rany Zbawiciela naszego są tyluż bramami zbawienia otwartymi dla wszystkich ludzi, lecz brama serca jest najszerszą. Wszystkie jego rany są źródłami, z których płyną łaski, lecz źródło rany serca jest najprzezroczystsze. Wszystkie rany jego są tyląż purpurowych strumieni, w których zanurzamy wszystkie władze dusz naszych, by podwyższyć wartość naszych myśli, słów naszych i czynów. Lecz strumień rany serca nadaje im barwę żywszą, blask jaśniejszy, cenę kosztowniejszą. Wszystkie rany Jego są zgłoskami Księgi Żywota, która zawiera umiejętność świętych. Zgłoski wszakże rany sercowej najwięcej nas nauczają. Wszystkie rany Jego są miejscami ucieczki, gdzie najwięksi przestępcy znajdują schronienie, lecz ucieczka w ranie serca jest najpełniejsza łaski, najbezpieczniejsza. Rana serca Jezusowego jest wymownym językiem przemawiającym w tajnikach serc, przypominającym miłość Pana Jezusa dla nas, silny do wzajemności zachęcającym. Rzućmy się więc w tę ranę najdroższą i postanówmy nigdy z niej nie wychodzić. Było oznajmionym świętej Gertrudzie, iż wszystkie siostry jej zgromadzenia zostające pewnego dnia przed Najświętszym Sakramentem otrzymały łaski Boże. Niektóre zdawały się ściągać na siebie przenajświętsze wpływy serca Jezusowego, inne rąk, inne nóg Jego Najświętszych. Ta jednak zachodziła między nimi różnica, że im, które dalej czerpały od serca, tym trudniej przychodziło im otrzymać spełnienie swych pragnień. Te zaś, które czerpały wprost w miłości pełnym sercu swojego Pana albo w pobliżu tego źródła, znajdowały większą łatwość, otrzymując pełności wszystkiego, czego żądały.
Postanowienie do wykonania. Pan nasz pomiędzy wieloma innymi ćwiczeniami, jakie przepisał błogosławionej Małgorzacie Marii w celu uczczenia swojego serca, nauczył ją nabożeństwa znanego dziś pod imieniem Godziny Świętej. Zależy ono na przepędzeniu na modlitwie we czwartki od jedenastej do północy w zjednoczeniu z boleściami serca Pana Jezusa, jakich doświadczył, konając ciężko w ogrodzie oliwnym. Nie każdy może odprawiać to nabożeństwo, ani do tego po osobach wśród świata żyjących wymagany. Same nawet osoby zakonne tylko za wyraźnym pozwoleniem przełożonych odprawiać one mogą. Z tym wszystkim każdego czwartku wieczorem rozmyślajmy nieco o ciężkim konaniu Pana, połączmy się w duchu z tymi, co tę godzinę wiernie odprawiają. Ofiarujmy ich modły Panu, prośmy także naszego anioła stróża, by zajął miejsce nasze przy sercu Pana Jezusa. Modlitewka strzelista. O, któż by mi dał, abym mógł wniknąć w głąb serca Twojego, mój Jezu? Boskie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce bez mazy Maryi, módl się za nami. Módlmy się. Rana serca Twego, o Jezu, niech wyleje nasze grzeszne serca potoki krwi i wody. Wody, abyśmy w sakramencie pokuty winy nasze obmywali. Krwi, abyśmy przez godne Najświętszego Sakramentu przyjęcie krew Twoją w serca nasze wprowadzili. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.